Słuchajcie, jest pierwsze branie. Jesteście. Słuchajcie, mamy drugiego lina. Cześć widzowie, witam na kanale Feederman. Udało się dzisiaj złapać parę rybek, mianowicie dwa leszcze, trzy liny. Są one tutaj. A jak ja to zrobiłem? Musicie to zobaczyć. Zapraszam na film. Słuchajcie, zaczynamy. Zaczynamy. Jedną wędkę już wyrzuciłem. No co, próbujemy złapać lina. Ciąg dalszy, tak? Podajnik od Prestona 30 gram, przypon 10 cm, haczyk 12 na bagnecie, na haczyku. O, ryba się rzuciła. Na haczyku wafter z 6 mm, czerwony o jakimś słodkim smaku. I cóż, no próbujemy, założymy, co założymy do podajnika. Do podajnika damy tutaj, oczywiście standardowo gotowy pelet, ja jestem leniwy. Damy tu jakiś czerwony pelet. Spróbujemy na gotowy czerwony pelet. Bardzo ładnie pachnie. Nie wiem czym, nie wiem jak. Pachnie. Najważniejsze, że pachnie. Ładna foremeczka. Rzucamy. Rzucamy. Zaraz zanętę mam już rozmieszaną. Zaraz szybko nalepię kul. Tam. Tam. Nalepię zaraz kul. Zanęcimy. Będę donęcał też z procy. Będziemy strzelać z procy grochem. Zobaczymy, czy te liny przyjdą nam do tego grochu. Zielsko nam płynie troszeczkę. Przeszkadza, ale jak będzie mocno przeszkadzało, damy szczytówki całkiem pod wodę. Żyłka będzie pod wodą, zielsko będzie płynęło górą. Nie będzie problemu. Ok. To czekamy. Zróbmy szybkie nęconko. Parę kuleczek. Jedna, druga, trzecia. O, może być. Czwarta, piąta, szósta. Ok. Zanęcone. Daję pół godziny i ryby wszystkie tutaj przypłyną z prawej, z lewej strony. Popłyną tam, gdzie jest zanęta i będą piękne brania. Jasne. <laughs> Marzenia ściętej głowy.
Stół dziś bardzo bogato zastawiony. Mamy biały robak, mamy czerwony robak, mamy groch do strzelania z procy, mamy trzy rodzaje peletu i mamy oczywiście zanętę. Także stół jest naprawdę bogaty. Ja wiem, i tak liny tego nie docenią, ale ja jestem twardziel, nie poddam się, walczę dalej. Słuchajcie, jest pierwsze branie, jest pierwsza ryba. Będzie to lin, obstawiam. Dosyć, dosyć ciężka ryba. Chyba że w sałatkę weszła. Ale na razie idzie ciężko. Hamulec trochę przygotujemy. Płynie nam pod drugą wędkę. O, dobra, wypłynął. To będzie to, co to będzie? Lin, tak? Będzie to linek? Tak, jest to linek. Mamy pierwszego linka, proszę Państwa. Czyli plan zaczyna działać. Plan zaczyna działać. Wziął nam na... Co mieliśmy w podajniku? A, w podajniku był czerwony pelet i czerwony wafters. Jesteś, kolego. Dzień dobry. Dzień dobry z rana. Ja wiem, że wy tu jesteście. Ja wiem, że wy tu jesteście, tylko ciężko się do was dobrać w tej sałacie. Odczepiłeś się już, dobrze. Zgubiłeś kulkę, też dobrze. Okej. Pokaż się nam tutaj, kolego, z tej sałaty. Ale jesteś śliczny. Ale jesteś piękny. Zobaczcie. O, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz. Zobaczcie tego lina. Słuchajcie. No jest piękny. Piękny jesteś, gościu. Jesteś śliczniutki, te oczka. O Jezu, zakochałem się w tobie. Weźmiemy ślub? Ale fajna ryba, dobra. Skoro pierwszy już jest, puśćmy go szybko do siateczki, niech sobie pływa. I lecimy dalej, może weszły w zanętę. Płyń sobie. Dziękujemy ci, Linku. Ale fajnie. A dzisiaj jest lepsza pogoda niż tydzień temu. Nie wieje. Może będą brania, może będą brania. Okej. Dostrzelimy im troszkę groszku. Ze 2-3 mieszki. Może ten groch będzie ich tutaj wabił. Może zadziała. Znaczy, no na razie coś tam działa. Jeden jest. Jeden linek jest. Oj, za blisko.
O, teraz poszło ok. Dobra. Siedzimy, czekamy. Słuchajcie, mamy drugiego lina. Mamy drugiego lina. Wszedł zielsko, wyłaź. Wyłaź z tej sałaty. No wyłaź. No cholera, no. Zielsko czy zaczep? Dobra, ryba jeszcze jest. Wyszła, ok. Groch działa. Przyszły ryby. Jest godzina 7 rano, siedzimy 2 godziny. Czyli po 2 godzinach rybki weszły w zanętę. Jest fajnie. Jest lepiej niż ostatnim razem. Ostatnim razem tylko jednego złapaliśmy, a mamy już drugiego. Zapowiada się fajnie. Chodź do nas, pokaż mi się, jaki ty jesteś. O, jesteś ładny. O, jesteś ładny. No, fajny jesteś. Duży jesteś. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jesteś duży lin. Są tutaj rybki w tym kanale. Ja o tym wiedziałem, tylko trzeba było się do nich dobrać. Jest. Zobaczmy, co to jest za lin, ale jest naprawdę ładny. Większy od tego pierwszego. Ojej. Ojej, ten jest naprawdę piękny. Ho, ho, ho. Proszę Państwa. Piękna ryba. Piękny jesteś, gościu. Prawidłowo zacięty. Za dolną wargę. Haki bezzadziorowe świetnie się wyczepiają. Zobaczcie. Ale jesteś duży. Ojeju. Zobaczcie go. Pokaż ogon. Ale jesteś potężny. Śliczny jesteś. No jesteś potwór. Płyń sobie do siateczki, cię wrzucimy. Ładna rybka. Prawda, bardzo ładna. No płyń. Tam masz kolegę, będziecie sobie pływać we dwóch.
No. Ale fajnie. Fajnie. Jest druga rybka. Cieszy mnie to. Dobra. Robimy zestaw. I lecimy po drugiego. Zaraz wam pokażę, na co on się skusił. Ała. Dobre te haki, wbijają się nawet w skórę. Odczepiaj się. Zaraz wam pokażę. Lin się skusił na waftersa. To nie był ten. On się skusił na tego Sonubajca. To jest Power Socket Scopex, sorry. Power Scopex. Szósteczka. Założymy tego samego, bo zgubił go po drodze. Ale nie będziemy się na niego gniewać z tego względu, że zgubił nam waftersa. Damy im nowego. Zaraz zobaczycie pelet, na który się skusił. Pelet koloru zielonego. Gotowy oczywiście. O, takie coś go skusiło. Taka zielona babeczka z czerwonym oczkiem, z wisienką na torcie. Tą wisienką był lin. Dobra, lecimy po następnego. Lecimy po następnego. Mam nadzieję, że będzie. Ale i tak już są dwa, ja już jestem szczęśliwy. Więcej mi nie trzeba, nic do szczęścia. Aczkolwiek jak jeszcze się jakiś trafi, będzie elegancko. Dobra. Słuchajcie, siedzimy i czekamy. Słuchajcie, mamy trzeciego lina chyba. Nie, to nie lin. To nie lin, to fałszywy alarm. To jest leszczu. Ale też jest rybka. A już myślałem, że to lin. Ciśnienie skoczyło. No ale mamy tylko leszcza. Może być i leszcz. Zawsze to jest ryba. Co ty jesteś za leszczyk? Pokaż ty się tutaj. No leszczyk malutki. Leszczyk z kanału. Okej. Płyń do siatki. O Jezu. Jak wpadł na blaszkę. Dobra. No liny przestały kąsać. Od dobrej godziny już nie mieliśmy żadnego brania. Słabo. Czekamy. Czekamy dalej. Przyjdą. Ja wiem, że one przyjdą. Ja to czuję. One tu przyjdą. Jeszcze jeden będzie.
Coś wzięło. Długa była przerwa, bardzo długa. Jakieś 3 godziny było bez brania. No i mamy leszcza. Liny chyba już przestały żerować, tak mi się wydaje. Słońce wyszło. Jest lampa. No i niestety będzie już po linach najprawdopodobniej. No ładny leszczu. Dosyć. Nie jest to tak duży jak na rzece, które tam łapie z Vanessą. Ale jest. Nie skacz szlamiaku. Ajajajajaj, ale robisz bałagan. Ale robisz bałagan, leszczu. Czepiłbyś się ładnie, kulturalnie. O, tak o. Płyń sobie do siateczki. Pięknie to zrobiłem. A, jaki ty jesteś obślizgły. Ble. No i branie w samym słońcu. Prawie południe. Oczywiście będzie to leszcz na pewno. Nic innego to nie będzie. Ale dobry i leszcz, tak? Leszczem jesteś? Oczywiście. Jesteś leszczu. Wpłynąłeś mi w żyłkę. Chamie. Tutaj. Tu, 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 tu. Chodź tutaj do nas. No ładny jesteś, leszczu. Bardzo ładny jesteś, leszczu. Jak na taki kanał, to naprawdę jesteś duży. Chodź do nas. Chodź. Chodź, leszczyku, mamy cię. Jesteś śliczny leszcz. Duży, ładny, bardzo duży.
No, aż czarny jesteś. Taki czarnuszek jesteś, nie? Już cię wyczepiamy. Już cię wyczepiamy, kolego. Już, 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 już jesteś wyczepiony. Pokaż się tu nam troszkę. Co ty jesteś za pacjent? Wiedziałem, że to zrobisz. Szlamiak. No dobra, ojej, ojej, ojej. Ojej, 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 tu jest wędka. Rzucimy cię tutaj do siaty, pływaj se z kolegami. A masz do towarzystwa dwa leszczyki i dwa liny. Zapoznaj się z nimi. O tam. Okej. Lanie w samym słońcu. Prawie południe. Oczywiście będzie to leszcz na pewno. Nic innego to nie będzie. Ale dobry i leszcz, tak? Leszczem jesteś? Oczywiście. Jesteś leszczu. Wpłynąłeś mi w żyłkę. Chamie. Tutaj. Tu, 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 tu. Chodź tutaj do nas. No ładny jesteś, leszczu. Bardzo ładny jesteś, leszczu. Jak na taki kanał, to naprawdę jesteś duży. Chodź do nas. Chodź. Chodź, leszczyku, mamy cię. Jesteś śliczny leszcz. Duży, ładny, bardzo duży. No, aż czarny jesteś. Taki czarnuszek jesteś, nie? Już cię wyczepiamy. Już cię wyczepiamy, kolego. Już, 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 już jesteś wyczepiony. Pokaż się tu nam troszkę. Co ty jesteś za pacjent? Wiedziałem, że to zrobisz. Szlamiak. No dobra, ojej, ojej, ojej. Ojej, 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 tu jest wędka. Rzucimy cię tutaj do siaty, pływaj se z kolegami. A masz do towarzystwa dwa leszczyki i dwa liny. Zapoznaj się z nimi. O tam. Okej. Oto rybki z dzisiejszego połowu. Jeden leszcz nam ucieknie, skacze właśnie w taki sposób uciekł. Wypuszczamy. Płyń sobie już tam. Kolejny leszczyk, całkiem ładny. Złoty. Płyń sobie, kolego. Pięknie. No i co? Wisienki na torcie. Piękne dwa liny. Bardzo piękne dwa liny. Superanckie.